Przyznaj szczerze, nie spodziewałeś się tego. Pierwszy odcinek nagrywany na green screenie. Daj znać w komentarzu, czy chcesz więcej takich. I zachęcam Ciebie do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. I życzę Ci miłego oglądania. Na sam start zacznijmy sobie od mapy Impossible Polska for GeoMex i mega mi się podoba tytuł, ponieważ wszystko jest po angielsku, tylko Polska, tak po prostu po polsku napisane. Ale dobra, tutaj spodziewam się ciężkich miejscówek, a nie, tu w ogóle jest napisane in! <laughs> Dobra, zaczynajmy po prostu, uznajmy, że tego nie było. Zobaczmy, co jest Impossible Polska nie do zgadnięcia. Okej, pierwsze miejsce. Kurczę, rzeczywiście może nie być takie proste do zgadnięcia. No tutaj raczej nie spodziewałem się, że znajdę jakąkolwiek podpowiedź. W jakim miejscu jesteśmy? To może być dosłownie gdziekolwiek. Nie wiem, po co w ogóle spojrzałem na słońce, skoro to jest tylko miejscowości w Polsce. Okej, zdjęcie robił Jacek Kuczyński. Znam Jacka, on jest spod Krakowa. <laughs> Nie, dobra, nie wiem. Tutaj mogę jedynie coś myśleć. Może stać, że to jest gdzieś północna Polska. I może, nie wiem, gdzieś te tereny, blisko Morąga, coś takiego. Może to być rzeczywiście gdzieś spod Krakowa. Jakiś staw po prostu. Nie wiem, pójdę gdzieś tu, ten Morąg mi się ładnie rzucił, ale no nie znajdę dokładnej miejscowości. No tutaj nie znajdę żadnej większej podpowiedzi, więc idę gdzieś za głosem serducha po prostu. Chociaż tutaj... Dobra, pójdźmy. Pierwsza myśl to była, nie? Gdzieś może bardziej te tereny. Co to było? Nie, o Jezu, to było na granicy niemieckiej. Byliśmy koło stawu Krusza. Nie ma szans. Raczej bez szans znalezienie tego, jeżeli nigdy tu nie byliście. Ale bardzo ciekawe miejsce. Tak samo jak ciekawe miejsce jest to, ale nie wydaje mi się, żeby to miejsce było impossible do znalezienia. Co my tu mamy? Księgarnia PWN. To mi architektura. Czy architektura mi coś przypomina? Adam Mickiewicz. Okej. Bardzo ładne miejsce. To może być gdzieś Warszawa, u przyjaciół, kawiarnia. No dobra, mamy dużo podpowiedzi, że to jest gdzieś u przyjaciół. Przecież taka architektura trochę mi się z Poznaniem skojarzyła, jakby taka pierwsza myśl. Poznańskiego? Coś tam, Biblioteka Poznańskiego. Dobra, to musi być Poznań w takim razie. Raczej bym się nie spodziewał nic tutaj innego. I mamy dużo podpowiedzi, że to jest jakaś restauracja. Jak ona się nazywa? Znaczy restauracja, jak to było napisane? O, ogród botaniczny imienia Adama Mickiewicza. Okej, to jest jakaś podpowiedź. To może być gdzieś bardzo blisko. Dobra, spróbujmy znaleźć Jak to się nazywa? Gdzieś tu widziałem przed chwilą nazwę. Co ja ślepy jestem? Gdzie dom pomocy, coś tam. Czekajcie, ja już jestem nie... Księgarnia PWN, ale była tutaj nazwa. Czy nie? U przyjaciół, coś było. Czekajcie, gdzie to było? Ja jestem ślepy! Come on. O, u przyjaciół kawiarnia, okej. To musi być gdzieś oznaczone. To wydaje mi się, że to może być w ogóle gdzieś te tereny. Skoro tu jest ogród botaniczny imienia Adama. Ale to w sumie nie musi być nawet to. Ale dobra, wydaje mi się, że tutaj możemy mieć easy 5K points. Chyba że to nie jest Poznań, jakiś troll totalny, ale nie. Wydaje mi się, że to jest Poznań i to musi być gdzieś... Dobra, postaram się to jakoś znaleźć, bo fajnie byłoby chociaż 5K na jednej z mapcy znaleźć, skoro to jest taka Impossible Polska. O! Kawiarnia u przyjaciół? Kawiarnia u przyjaciół? Czyżby to było to po prostu? Księgarnia PWN? Jesteśmy w tym miejscu, tak? W środku. Czekajcie, jeszcze się upewnię. Tak, musi być tutaj. Easy, jest 5K points. Dobra, to było spoko miejsce. Nie wiem dlaczego Impossible Poland, bo to było spoko do znalezienia w momencie, w którym wyczaiłeś. Nie, było dużo podpowiedzi. Fajne miejsce. Także cyk, mamy pierwsze 5K points. Okej, no dobra, tu może być Impossible Polska, nie mogę się ruszać. Jesteśmy w jakiejś galerii Calypso. Kurde, i pewnie to jest jakaś galeria znana, tak? Której ja nigdy nie słyszałem. Calypso. To może być znowu Poznań, bo ewidentnie... Chociaż, kurczę, skoro było tamto miejsce w Poznaniu, może osoba, która tworzyła to miejsce, jest po prostu z Poznania i chciała mi dać kilka takich miejsc. Nie wiem, czy Galeria Calypso to jest w ogóle Poznań, więc tutaj to już byłby taki typowy strzał. Nie kojarzę w ogóle, szczerze, Calypso. W sensie, nazwę gdzieś słyszałem. Tu jest Multikinio, a jak to się nazywa? Może to jest tu w ogóle. Nie wiem, powiem wam, że nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. Może to być gdzieś tutaj jakaś galeria kolejna w Poznaniu i ktoś chciał mnie strollować, ale nie wiem. A nie, Calypso to jest siłownia chyba po prostu. Tak, to jest nazwa siłowni. A nie galerii. Tak, nie, to w ogóle głupoty gadam. Dobra, dam ten Poznań, bo mi się kojarzy, jak ziomek dał jedną miejscówkę, to dam Poznań, bo ja nie znajdę tego, nie ma nawet szansy, że będę wiedział, jak nigdy nie byłem w tej galerii. Bez sensu tutaj nawet tracić czas. Zobaczmy. Nie, ale było blisko Poznań. To była Piła Tango, czarna. Piła Tango. Dobra, okej, ciekawe miejsce, ale raczej... Okej, znowu jest... To już będzie cięższa miejscówka. Tam to było Wielkopolska, więc może rzeczywiście ziomek jest gdzieś z Wielkopolski. Sobeżot. Tak? Sobeż... Sobeżot? Co to ma znaczyć? Sobeżot. <laughs> Nie mam pojęcia, ale nie znajdę tego miejsca, nie ma raczej szans. Co, znowu dać koło Poznania?
Tak by logika podpowiadała. Nie, nie byłem w tym miejscu. Tutaj żadnej podpowiedzi nie znajdę. Nie, no way, no way tutaj coś znaleźć. Dobra, to jest rzeczywiście Impossible Polska w tym przypadku. Chociaż czekajcie, tutaj jest aglomeracja dużego miasta chyba. Tutaj widać, szkoda, że to nam przeszkadza. Są jakieś budynki. Może tutaj też gdzieś pod Krakowem. Staw Płaszowski. Zalew Bagry. Może to być coś takiego. Gdzieś to, ale pójdę, wiecie co, w ten Poznań, bo wydaje mi się, że ziomek jest po prostu gdzieś z Wielkopolski, chciał mi tak zmylić. Chyba tak zrobię po prostu. Nie przyjdzie mi tak nic lepszego. To też może być gdzieś w Warszawie, bo czemu nie? Ale nie, w Warszawie to nie, bo tutaj byłaby bardziej taka chyba metropolia. Pójdę gdzieś w ten Poznań. I tyle, bo nie wiem, nie znam ten. Nie, patrzcie, to był jednak Kraków. Okej. I to była ta plaża Bagry, którą patrzyłem. Ej, mogę tutaj ustrzelić 5000 znowu. Patrzyłem to miejsce, bo Bagry było napisane, ale patrzyłem też to. Tak, tak. Ej, ciekawe, ale no... Aj, szkoda trochę. Dobra, było tutaj coś lepszego do ustrzelenia. Bogusław Lewandowski robił to zdjęcie, tylko czy ono się wczyta? Halo, halo. Odświeżmy. Nie, nie wczyta się to miejsce. Jest czarne, jakieś prawa autorskie pewnie zostały wywalone. Nic tu nie działa. O! Czyżby? Halo, halo, słychać mnie? Co jest? Dobra, działa, chyba działa. Okej, jest znowu Polska. Kurczę, ciekawe. To mi się pierwsze co skojarzyło ze Śląskiem. Chociaż kurde. A. Co by tutaj mogło mi coś podpowiedzieć? Okej, jesteśmy w dużym mieście. To mogą być Katowice. To była moja pierwsza myśl. Ha. Ciekawe. Bardzo ładnej jakości zdjęcie. No bym powiedział chyba, że to są Katowice. Nie wiem. Kojarzy mi się taki śląski teren. Ale na nic lepszego nie wpadnę chyba w tym przypadku niż Katowice. Tak mi się wydaje. To może być po prostu gdzieś na Śląsku. Ale raczej bym stawiał, że jesteśmy gdzieś w Katowicach. Też dość ciężkie. Tutaj wyzwanie. Pójdę chyba w Katowice. No pierwsza myśl. Pierwsza myśl Katowice. Bardzo Śląsk tutaj czuję, ale pewnie mnie zmyli i to będzie kompletnie gdzieś indziej. Ale pójdę za swoją pierwszą myślą i nie dam gdzieś... Już jest bardziej Chorzów w sumie. Dajmy te Katowice, tak jak myślałem. Nie, to był w ogóle Szczecin. Okej. Kurde, ciężkie. Raczej bym tego nie znalazł. Nie, tutaj o Szczecinie nie pomyślałem. Nie wiem, dlaczego skojarzyło mi się tu gdzieś w ogóle z Katowicami.
W Szczecinie nigdy nie byłem, więc... No lipa, tutaj mogłem troszeczkę lepiej się postarać. Okej, bardzo ciekawa mapa. Postarajmy się opuścić polskie tereny i nazwa, która przykuła z miejsca moją uwagę. GeoMex, trafisz ten kraj i jesteś kozak. I tak kozak jestem. <laughs> Pozdro dla kumatych. Natomiast bardzo mnie zaciekawiła ta nazwa. No i cóż mogę zrobić, jak nie spróbować. Okej, dobra, już rozumiem ten tytuł. Trafisz, jesteś kozak. Okej, to będzie ciężkie. Pierwsza moja... Tutaj robił zdjęcie Johannes Ruter. Był jakieś skandynawskie imię, tak mi się wydaje przynajmniej. Pierwsza moja myśl to była Grecja, gdzieś te tereny, ale raczej nie. Poszedłbym może w tą Skandynawię. Tutaj słońce mi nic nie podpowie, chociaż jest mocno na południe, a my jesteśmy w takim razie byśmy byli na północy, co by się zgadzało z moją tezą. Może gdzieś tutaj w Norwegii na końcu samym. Gdzieś tu. Coś takiego. Brzmi całkiem sensownie. I tak chyba nic lepszego mi nie przyjdzie do głowy. A tu może być w ogóle jakaś Nie, bardzo ciężki. Ale powiem wam, całkiem mi się podoba ten strzał. Tutaj co znalazłem. I tak chyba nic lepszego nie przyjdzie mi do głowy. Spróbujmy. Ale bardzo ciężkie miejsce. Okej, Portugalia. Nie pomyślałem o Portugalii. Okej, ciężkie, dobra, ale bardzo fajne miejsce, bo rzeczywiście jak trafię, no to będę kozakiem. Zobaczmy kolejną. Tutaj zabudowa jest taka... Trochę bym powiedział wam, może znowu nordycka, ale troszeczkę jakoś taką Belgia, Francja, może UK. Ej, UK tutaj jest całkiem spoko opcją. Kto robił zdjęcie? Ella Jinx. Okej. Poszedłem tutaj, wiecie co, w Wielką Brytanię i może w jakąś Szkocję. Gdzieś, nie wiem, te tereny. Nie wiem, coś takiego. Chyba nic więcej tutaj mi nic nie podpowie. Ta struktura mi strasznie przypomina jakieś właśnie te tereny. Coś takiego bym poszedł, no. Jakaś plaża jest, kurde, tutaj chyba nie byłoby to dobre. Ale okej, pójdźmy za pierwszą myślą, zobaczmy, co to w ogóle jest. Jest to Wielka Brytania, także wow, trafiłem kraj. No, znaczy no, trafiłem Wielką Brytanię, więc już jestem kozakiem. Chociaż no tutaj tereny bardziej, no... No dobra, no może nie aż tak, ale Wielka Brytania wciąż jest. Okej, bardzo ciekawe miejsce. Dało się to wyhaczyć. O, i tutaj już tak łatwo nie będzie. Czy tutaj mamy... Też słońce, które nam za dużo nic tutaj za bardzo nie uchwycimy. Jest ciekawy wygląd. Bardziej jakiegoś...
Okej. Jest taka trochę bogatsza infrastruktura. Tu auto jest zamazane, szkoda. Te góry trochę jak w Lesutu. Przypominające, nie? Ale nie, no to nie jest Lesutu. Czy to może być Afryka? Mogłaby być, bo to nie jest tak zawsze, że cała Afryka jest biedna, bo tutaj tereny tak jak gdzieś w Cape Town, w Durbanie, może w East Londonie są o wiele bogatsze niż mówię o Pretorii i Johannesburgu. To nie jest tak, że cała Afryka jest mega biedna. To mogły być jakieś tereny afrykańskie, ale chyba bym nie skupiał się ku nim. Aczkolwiek nie wiem. Powiem wam tak szczerze, nie wiem, co tutaj strzelić. To może być nawet jakaś Europa. No nie ma blach europejskich. Nie wiem. Europa nie czuję tu Europy. Może być jakaś Ameryka Południowa, jak gdzieś w Argentynie, Brazylii w sumie. Why not? Pierwsza myśl to była ta Afryka, to byłby głupi strzał chyba. Ale coś takiego mi przychodzi do głowy. Dałbym rejony Cape Town. Że to jest gdzieś ta bogatsza część. Nie wiem, gdzie tutaj jest, plaże golfowe, beach. Dobra, dam gdzieś te rejony Cape Town, ale nie, i tak mi nic nie przyjdzie lepszego do głowy. Pójdę w RPA, czuję ten klimat, ale chyba byłbym i tak zdziwiony, jakby to było Cape Town. Może być, może być. Albo może w sumie jakiś... Dobra, bo to jest w sumie strzał i tak tutaj nic lepszego nie wynajdę. Dawaj to słowo. Wow! Okej, to było Cape Town! 91 km od. Let's go! To był piękny strzał. Ty, to chyba jeden z najlepszych strzałów w ogóle w tej serii map od widzów. Czułem tutaj Afrykę, ale mimo wszystko i tak jestem troszeczkę... Okej, bardzo ciekawa mapa. Jestem mega zdumny ze swojego gesu. Okej, tutaj już tak ciekawie nie będzie. Strasznie źle się te mapki wczytują ostatnio. To może być gdzieś w Europie, sandały. Okej, no tutaj już tak łatwo nie będzie. Słońce byłoby na północy i tak będzie właśnie strzelał w tę północną hemisferę. Pierwsza moja myśl to była Izrael. Tak wam powiem szczerze, więc pójdę w Izrael. Ale to będzie taki strzał, wiecie. Wiecie, rozumiecie. Nie, gdzieś te tereny Izraela. Nie, Dania. Też gdzieś mi w głowie przeszła Dania, ale no nie strzeliłbym na pewno w te rejony. Także dość ciężki tutaj przykład. No i ten również łatwy nie będzie. O kurde. Co my tu mamy? A, może jakaś Argentyna to być?
Może to być też jak... Oj, ciężki, to jest ciężki już przykład. Pierwsza myśl to Argentyna, ale to może być jakiś Izrael znowu. Ja wiem, że tutaj... No, takie tereny w Izraelu też występują. Ale pójdę chyba w południową Argentynę. Tutaj i tak mi nic więcej nie podpowie. Słońce byłoby na północ i byśmy byli na południu, co by się zgadzało. Ale nie wiem, pójdźmy po prostu w tą południową Argentynę. Tutaj mamy piękne jeziorko przepływające koło nas. Ale raczej... Nie wiem, dobra, wiecie co? Pierwsza myśl to była ta Argentyna. Zobaczmy. Wow, jaki strzał kolejny! Ej, co jest? Ale dzisiaj farta mam. Zobaczcie, jak tutaj się pięknie zgrywa to. Rzeczywiście, jakbym od tutaj jeszcze popatrzył, to było to do wzięcia 5... Nie no, 5K to nie, ale bardzo ładny strzał. Kurde, były tereny właśnie takie argentyńskie. Wow, jak na niesamowitą mapę, 13 tysięcy punktów to naprawdę dużo. Mega mi się podobało, a tutaj kolejna mapka. Nie zgadniesz dobrego kraju dla Geomexa. Znowu widz wątpi we mnie. No dobrze, widzu, jak wątpisz, przetestujemy ciebie. Come on, zobaczmy. Pierwsze miejsce to jest oficjalny tracker Google'a, z tego co widzę. Zobaczcie, z 2022 Google, więc jesteśmy gdzieś w oficjalnym trackerku. To może być jakiś... Czekajcie, gdzie był oficjalny tracker Google'a? Był w Pakistanie, ktoś mi kiedyś mówił. Był w Iraku i był w Iranie. To może być Teheran, może być Bagdad, a może być też gdzieś w Lahore? Ale podoba mi się ta opcja, wam powiem, z tym Bagdadem. Ktoś mi kiedyś właśnie mówił, że gdzieś tutaj były właśnie te... Co tutaj mamy? Szkoda, że nie mogę przeczytać. Tak, i to też spoko tutaj właśnie wygląda to wszystko pod taki kraj. Chyba i tak nic lepszego mi do głowy nie przyjdzie. Pójdę po prostu za tą pierwszą myślą i pójdę w Irak i Bagdad. To może... Gdzieś są te tereny? To jest Irak, Iran albo Pakistan. Taka jest moja prawda GeoGuessera. No i spróbujmy coś takiego. To był Pakistan, kurde, czyli miałem, no... Aj, szkoda, 33% szans około. Poszedłem w złą stronę, ale było to do zgadnięcia. Było do zgadnięcia ewidentnie. No dobra. Ej, wiecie co? Byłem tu kiedyś chyba. W sensie nie wiem, czy to nie jest rzadki przypadek trackera w Katarze. Tracker ma kilka trackerów. Wiem, że jeden jest na lotnisku, w jakichś hotelach i powiem wam, że nie wiem, czy to nie jest jeden z trackerów w Katarze. Tak mi się wydaje, bo kiedyś widziałem jakieś tam właśnie informacje i na Battle Royale było. Powiem wam tak. To może być bardzo ładny strzał. Wydaje mi się, że to jest gdzieś w Doha.
International Airport. Zróbmy to. 5K points. Wydaje mi się, że to może być dobry pomysł. Tutaj nic więcej i tak nie znajdę. Pójdę za tym, co kiedyś słyszałem. I też wygląda tutaj bardzo bogato. Więc Katar by się zgadzał. Zobaczmy. Tak, jest to Katar. To było muzeum, a nie airport, czyli lotnisko. Ale zobaczcie, tutaj mi dużo pomogła znajomość. I po raz kolejny to był również oficjalny coverage Google'a, więc mogłem się tak domyślać. Bardzo ciekawe. O kurde, no i tutaj to już będzie ciężko. No nie, tego to już raczej nie zgadnę, choćbym chciał. Słońce jest na południu, to nic nie pomoże. Oj, tutaj kolejny tracker, ale znowu oficjalny coverage Google'a jest, to jest bardzo ciekawe. Ale nie ma szans, nie ma szans. Co tu? Może Izrael. Pójdę w Izrael, no. Pójdę w Izrael, bo on miał dziwne trackery również, ale raczej nie. Nie, co to? Japonia. No way. Dobra, tutaj nie jestem zły. W życiu bym nie powiedział, że to jest Japonia, także git, spoko. Nie ma szans, żebym powiedział, że to Japonia. Spoko. Tutaj nie dałem rady, a to jest tracker. Znaczy tracker, to jest specjalne auto, czyżby w Laosie? Tak, w Laosie, bo zobaczcie, są żółte blachy, prawostronny ruch i jest to dziwne auto. Z tego co pamiętam, Laos ma swój tracker w tym mieście. Nie, jak to dobrze mówić, więc nie będę się kompromitował. Tracker ma w Pakse na pewno, ma jeszcze. Czyli te dwa miasta. Jeszcze gdzieś miał ten tracker. Nie wiem, czy nie miał w Mahaksaj, chyba nie. Gdzieś tu jeszcze miał. O, gdzieś w tych rejonach. Ale pójdę w ten standardowy, bo on jest najczęściej. Nie, w Pakse, kurde, czyli... No dobra, też było do zgadnięcia, 50-50 miałem, więc git. Okej, znowu mam jakiś kraj, który byłby ciężki do zgadnięcia, ale chyba nie powinien być, bo znowu jest oficjalny tracker, który śmierdzi mi Brazylią, śmierdzi mi Meksykiem. Chyba jest język hiszpański, a nie portugalski, co raczej dawało mi Meksyk, plus są słupy chyba też meksykańskie. No, poszedłbym w Meksyk i może gdzieś tą część. Blisko Guadalajary. Zobaczmy. Nie, jednak Brazylia, okej. Nie, czy to Paragwaj? Nie. Ej, ej, chwila. To był Paragwaj! Okej. I to jest bardzo ciekawy przypadek z jazdy w Paragwaju, bo z tego co słyszałem, czasem były takie sytuacje, że samochód nieświadomie przyjeżdżał granicę i właśnie z tego względu, że Paragwaj nie ma oficjalnego pozwolenia na Street View, to te zdjęcia były robione i okej, to jest na granicy Paragwaj-Brazylia. Bardzo ciekawy przykład i szkoda, że Paragwaju nie ma w GeoGuessrku. Dzięki za dziś, dajcie znać, czy odcinek wam się spodobał, czy chcecie green screena i do usłyszenia już jutro.